Można od razu po tym poznać, jaki sezon miał ten zawodnik. Tak, wspomnieliśmy już, odchodzi Max Fricke, o nim troszeczkę więcej powiedzieliśmy w odcinku z Zieloną Górą. I tylko można przypomnieć, że generalnie to jest zawodnik, który ma w kratkę sezony, ma jeden dobry, w sensie w 2018 miał średnią 1,8, tak samo podobnie było w 2019 miał taką średnią i w 17 podobną, a co drugi rok po prostu wychodzi z tej pierwszej dwudziestki czy trzydziestki, można powiedzieć. No i on miał fatalny początek, potem było troszeczkę lepiej, najlepszy mecz to 14. kolejka z Rybnikiem, ale wiadomo, że to już Rybnik wtedy już niżej i bardziej rozłożony niż na łopatkach, to nie mógł leżeć, niestety. Na wysokości, można powiedzieć, zadania spisał się w playoffach całkiem nie najgorzej, jeśli chodzi o pierwszy mecz z Gorzowem i potem z Zieloną Górą. Wygrał Grand Prix w Toruniu, więc w końcu wszedł na jakiś poziom, można powiedzieć, mam nadzieję, międzynarodowo, ale jego nie ma. No i nie ma Maxa Drabika. To jest moim zdaniem największe osłabienie jednak tej ekipy. Mówi się, przebąkują różni ludzie na łamach sportowych faktów, na przykład, że jak wróci, to będzie silniejszy, tak jak na przykład no, poza Aleksandrem Łoktajewem, który jednak po tym ziółku to nie wrócił jednak do tego, co prezentował. Ale Patryk Dudek, nie da się ukryć, że miał sezon, dwa sezony, można powiedzieć, życia, końcówka jednego i drugi. I potem jeszcze oczywiście awans do Grand Prix i świetny sezon w Grand Prix. No i tak samo Darcy Ward do upadku w Zielonej Górze też rewelacyjnie jeździł po wykluczeniu go. I pytanie takie, Patryku, do ciebie, jak bardzo ogromne <laughs> jest to osłabienie wrocławskiego zespołu twoim zdaniem?
Uważam, że nie jest bardzo ogromne, bo jakkolwiek on się rozwijał i był świetnym zawodnikiem, to można powiedzieć, że na jego miejsce właśnie wskakuje Gleb Czugunow, który oczywiście przechodzi z tego wieku juniora, ale tą średnią miał naprawdę świetną i pewnie będzie dalej się rozwijał, więc tutaj myślę, że to jest w miarę pokryte, tym bardziej, że jak policzymy te średnie, wiadomo, że teraz nie będzie tego gościa, więc nie będzie Holdera, który miał świetne przebłyski w tej drużynie jako właśnie zawodnik dochodzący z Zapatora, ale Czugunow, a za takiego właśnie Fricka, Chrisa, czyli w sensie Chrisa Holdera i Maxa Fricka będzie Artem Łaguta, więc wychodzi tutaj chyba dalej na plus, jakby nie było.
A kogo byś wolał, powiedz mi szczerze, Dana Bewleya czy Maxa Drabika widzieć w tym sezonie? I nie trzeba tu, może tak, challenge jest taki, nie bierzemy pod uwagę narodowości, bo jednak Max Drabik odpadł przez tę sprawę z Poladą, tak naprawdę. Przestało mu się chcieć jeździć.
A rozmawiałeś z nim?
I dlatego, no nie, no to wszędzie tak mówili ludzie z otoczenia we Wrocławiu, że to nie była tajemnica.
No nie, no właśnie mówili, że do końca nie wiadomo o co chodzi, że on musi sobie to poukładać i nawet jak jeszcze nie było nic wiadomo, to on już miał jakiś brak chęci, chcieli go tam gdzieś zdopingować i to...
Aha. No o to mi chodzi, o to mi dokładnie chodziło.
No, ale no jakby może to jakaś głębsza sprawa była, chociaż szczerze powiedziawszy, jak widziałem z nim wywiad z 2020 z początku roku, to naprawdę taki oddany temu sportowi mówił, że to jest jego hobby, więc tu będzie zawsze jeździł, więc nie było widać tego wypalenia, które no faktycznie mogło się pojawić, tak jak mówisz, stricte związane z tą sprawą właśnie tej wlewki witaminowej, jak to nazwano ładnie.
Mhm. Mhm. Tak, tak. Więc dlatego pytanie, kogo byś wybrał w tym sezonie, gdyby Drabik jeździł jednak? Bewleya czy Drabika właśnie?
No nie wiem, szczerze powiedziawszy, bo wiadomo, mówisz, że ciężko mi wykluczyć ten, wiesz, ten faktor, z jakiego kraju pochodzi, a tym bardziej, że miałem go też w drużynie swojej w e-menadżerze, więc tam też mi punktów ładnych narobił, potem musiałem go wymienić, bo po prostu go nie było.
Mhm. Mhm.
Ale myślę, że
To znaczy, ja powiem tak, dlatego pytam cię, bo ja bym spokojnie na Drabika postawił i chciałbym, żebyś dał mi na kontrze coś do tego, że jednak byś tak nie zaryzykował jak ja.
<laughs> no tak, ale mówimy co, czyścimy sezon, nie ma żadnej poldy, tak? Nie ma sprawy, czy jest?
Nie, no nawet z Poladą, powiedzmy, Polada go nie zablokowała mu kariery, tylko po prostu dostał jakieś tam, dostał zniżki ze względu na to, że być może właśnie psychicznie czuł się podłamany i zawalił końcówkę sezonu przez to i odciął się zresztą od żużla i teraz wraca, bo jednak został uniewinniony, nie?
Aha.
To czy ja patrzę pod kątem po prostu jego doświadczenia ekstraligowego jednak, że więcej na tych torach pojeździł niż Bewley.
Tak, i w ogóle formę miał moim zdaniem lepszą, dużo lepszą, więc dla samego Wrocławia, jeśli chodzi o zawodnika, bo teraz pytanie, czy się kogoś bardziej lubi, czy co by wniósł do drużyny, tak, bo na pewno był lepszym, mocniejszym punktem drużyny, miał genialne mecze, przecież to wyrywał z tego startu i nikt go nie mógł dogonić, takie miał mecze.
Mhm. Tak, tak.
I właśnie tak jak mówisz, dalej by był zawodnikiem U24, bo to jest 98 rocznik, więc 23 dopiero będzie kończył teraz.
Mhm.
Rok młodszy, rok starszy tylko od Bewleya. Więc no chyba tego Drabika, ale ten Bewley no, też fajnie, że będzie się tu rozwijał, więc myślę, że tu drużyna nie straci za dużo.
Rozumiem. No tak, czas nas, można powiedzieć, nie, że strasznie goni, ale chcemy jednak nie robić tutaj strasznych połajanek, tromtadracji kilkugodzinnych na temat każdego z zespołów, nawet z podium. Chciałbym trochę nawiązać jeszcze do toru, zanim Mówimy o szansach tego zespołu w przyszłym roku i można powiedzieć, że był to najbezpieczniejszy tor w Ekstralidze, bo tam było prawdopodobnie, no chyba na prawie ex aequo z Częstochową najmniej upadków w całych rozgrywkach. I mimo iż był to atut, można powiedzieć, w pewien sposób wrocławian, tak jak w każdym roku, to chyba zabili trochę jednak gospodarze żużel, bo był to, można powiedzieć, no jeden z, miał tam mijanek w porównaniu do 2019, kiedy to było pierwsze miejsce w lidze, to tam było prawie 19 czy 18,5, tu było 10. Zrobiło się nudno, co nie było sytuacją w Grand Prix. W Grand Prix naprawdę te turnieje były wysokich lotów i sporo się działo. Przepiękny stadion, zazwyczaj tam było fajne widowiska, w sensie w ostatnich latach potrafiły być. Okopali się dobrze, można powiedzieć, jeśli chodzi o swój tor i jednak Janowski czy Woofinden czy Czugunow to były takie trzy największe armaty, jeśli chodzi o akcję na torze. Ten tor lubi zresztą wyprzedzanie po zewnętrznej, może nie strasznie przy płocie, ale jednak pod ten prawy rękaw wchodzenie niż pod lewy zawodnika z naprzeciwka. I właśnie najwięcej punktów tracił Drabik. Jakby on w zeszłym roku miał tę jazdę swoją najbardziej chaotyczną, co mu się wcześniej aż tak nie zdarzało, tak mi się wydaje.
No i nie zdarzało się.
No i za pytanie takie jest <laughs> moje właśnie, jak to w tym roku będzie z tym torem. Wiadomo, dochodzi Artiom Łaguta, więc czy tutaj generalnie będzie to twierdza twoim zdaniem w tym roku nie do przejścia i ewentualnie to jakie zespoły widzisz tutaj, które mogłyby jednak popsuć święto wrocławianom i ich kroczenie ku tytułowi?
Nie no, przede wszystkim właśnie to, że będą jednym z głównych faworytów do złotego medalu, to musi to skutkować tym, że będą po prostu silni u siebie, bo trzeba przede wszystkim wygrywać u siebie.
Mhm.
To wtedy masz utrzymanie, a jak potem atakujesz kraje. Troszeczkę chyba o historii za dużo czytałem.
Można też, no, <laughs> o bolszewikach widzę.
To jak <laughs> tak, atakujesz inne wiesz, obce fortece właśnie, to może to tak lepiej to brzmi i tam wygrywasz, no to wygrywasz tytuł, tak?
<laughs> Mm.
Więc wydaje się, że u siebie będą silni, bo przychodzi armata, która na tym Wrocławiu właśnie jeździ jak ta właśnie rakieta u Bewleya podłączona pod tyłek i nie widać tutaj, żeby wiesz, coś mogli stracić.
No tak. Mm.
Ten Liszka pewnie w tych juniorskich z racji osłabienia odejściem wielu zawodników klasowych z tej pozycji juniorskiej będzie pewnie jeszcze lepiej jeździł, przynajmniej w tym drugim biegu. Curzytek się tam trochę podszkoli przy nim, więc też pewnie będzie rozwój.
Mhm.
I myślę, że może to być jednak forteza, przede wszystkim z tym Artemem, który no Kurczę, dawno nie widziałem tak sympatycznego wywiadu z zawodnikiem, który też na pytanie dość dwuznaczno, nie dwuznacznie jednak, czy faktycznie za podpisanie umowy dostał 2 miliony złotych, to powiedział, że po prostu tego nie skomentuje.
<laughs> Aha.
Ale dużo czy mniej, to no nie powiem nic, więc zakładam, że
No. Aż tak strasznie mniej nie. <laughs>
tak, <laughs> dokładnie. No, albo wstyd powiedzieć, że jeszcze więcej.
No tak.
Więc wiesz, zawodnik, który 10 lat już mieszka w Polsce, mówi też, że nawet syn się dobrze uczy, więc tutaj robi sobie nadzieję na długą, długą przyszłość w Polsce, że on się odnajdzie w tym Wrocławiu tak, że pewnie też długo nie odejdzie. Ostatnio Jason Doyle mówił, że to jeszcze będziemy o tym mówić, że niby dużo zmienia tych klubów, ale może właśnie Leszno będzie ostatnim w jego karierze.
Tak jest. I nie mniej znane nazwiska w przeszłości mówiły identycznie, jeśli chodzi o Jasona. Natomiast, no tak, fakt, wracając do tego toru i do tegorocznych rozgrywek, to w pierwszej rundzie, w ciągu pierwszych 7 kolejek trzykrotnie będą mieli wrocławianie mecz na swoim torze i powinni sobie w drugiej kolejce spokojnie z Toruniem poradzić. Natomiast przyjeżdża też Leszno i Gorzów, czyli zeszłoroczni rywale w playoffach. I, przepraszam, Gorzów, natomiast Leszno lubi jeździć sobie we Wrocławiu. Zazwyczaj tam są wyniki na styku, nierzadko ten zespół mistrzów Polski czterokrotnych z rzędu teraz wywoził cenne zwycięstwa. Gorzów tak naprawdę radził sobie nie do ostatniej kolejki rundy zasadniczej w zeszłym roku, kiedy 2 punktami uszczknęli, o ile dobrze pamiętam.
To świetny mecz zresztą.
To była 13, tak, 13 kolejka, przepraszam, była, no.
Mhm.
Natomiast tak, no oprócz tego są właśnie wyjazdy w Grudziądzu, w Lublinie, w Zielonej Górze, w Częstochowie. Tak mi się wydaje, Patryku, że w tej pierwszej rundzie ja obstawiam minimum 4 zwycięstwa, czyli to jest 8 punktów. Na pewno z Grudziądzem, z Toruniem, z Zieloną Górą na wyjeździe spokojnie mogą wygrać, bo tam też lubią jeździć. No a potem przyjeżdża Lublin, Częstochowa, właśnie Zielona Góra, Grudziądz. No i ten Lublin się wzmocnił, Częstochowa jest bardzo wyrównana. Leszno to nadal armaty, choć bez juniorów, ale lubią jeździć tam. Więc jak ty masz na ten terminarz zapatrzenie i jak ty widzisz ten zespół, jeśli chodzi o końcową tabelę, z rundy zasadniczej przynajmniej?
Wiesz, to przede wszystkim to mają jeden z ważniejszych celów na ten 71. sezon w lidze, czyli W końcu po latach odbicie się od ujemnego bilansu wygranych i przegranych, bo chyba są na minusie 4 czy 5 meczy, więc w ogóle historycznie, bo tam kiedyś ugrzęźli chyba w drugiej lidze i tam strasznie dostali po tyłku, że tak powiem, więc tutaj jest chyba 533, z tego co kojarzę, do 539, więc 6 meczów mają do odrobienia i chcieliby pewnie ten bilans w końcu na plus poprawić.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
A co ciekawe, moim zdaniem te wybory na sparingi są naprawdę dość odważne, nawet nie z ich strony, tylko też na przykład z Gorzowa, bo jadą z Gorzowem 20-21 marca, potem 24-25 też jakoś tam poznają ten tor Zielonej Górze, więc będzie można się spodziewać tego, że też na tą pierwszą rundę się szykują.
Mhm.
Ja aż trochę dziwne, że wiesz, nie, że im pozwalają tam przyjeżdżać, bo tak samo można powiedzieć, że Gorzów przyjedzie i zbada to, co się dzieje w tym Toruniu, w tym Wrocławiu, ale no takie ciekawe moim zdaniem wybory i tutaj już też będzie można coś powiedzieć chyba, jak to będzie.
Mhm. Tak, tak. W Wrocławiu. Mhm. Tak jest.
A wracając do tego typowania drużyny, to myślę, że z racji tego, że trzeba się trzymać jakichś zasad w końcu, tak?
<laughs> Uwaga, zaczyna się.
<laughs> Zaczyna się. To no nie mogą zdobyć złotego medalu z prostego rachunku. Dobra drużyna plus słabi juniorzy nigdy się nie równa złoto, albo od dawna nie.
Mhm.
I tutaj no, ja nie widzę naprawdę, nawet przy tej słabości w tych formacji, to nie licząc tych formacji jak Zielona Góra czy Grudziądz, bo jakby tego nie biorę pod uwagę, tylko te na przykład właśnie Częstochowską, czy Toruńską, czy Lubelską, no to myślę, że tutaj przegrywają z kretesem na tym polu i nie zdobędą tego złota, więc z tych rachunków prostych jakby tak zamknąć oczy i nie myśleć, że naprawdę ta drużyna jest wyrównana i byłby to fenomen po wielu, wielu latach, że taka drużyna wygrałaby mistrza, to taki srebrny medal tutaj mi wychodzi.
Mhm. Mhm. No właśnie. Dla mnie to jest, można powiedzieć, siła juniorska porównywalna z Toruniem na pewno, bo tam jest Karol Żupiński, ale reszta w zasadzie no, nawet do Liszki nie dorównują, więc tak mi się wydaje, że może Curzytek z Liszką mogą mieć lepszy sezon w tym roku, ale powiedziałeś ważną rzecz, że właśnie co z tego, że kilka zespołów nie ma aż tak mocnych, bo i Leszno się osłabiło, jeśli chodzi o juniorkę i Gorzów też nie wygląda rewelacyjnie i to, co wspomniałeś, te zespoły.
I te drużyny też jeszcze sobie po swojemu opiszę.
Tak jest.
Przez ten filtr.
<laughs> Natomiast mimo wszystko ja widzę ten zespół na pewno w playoffach, to bez dwóch zdań. Powiem szczerze, że to jest druga, trzecia siła, jeśli chodzi o ten, tak na papierze mi wychodzi, jeśli chodzi o Ekstraligę, chociaż tak samo myślę jak Patryk, jednak Częstochowa i Lublin to są dwa najbardziej wyrównane składy w tym roku, tak mi wynika z moich obliczeń. No i tutaj właśnie dlatego mówię o Bewleyu i Czugunowie. Jeżeli ci zawodnicy, no i Bewley po prostu albo, no mamy trzech seniorów, tak? Janowski, Łaguta i Woofinden, więc ktoś będzie musiał te 1 i 2 punkty zdobyć. Więc trzeba równać do tej średniej 2-0. Czugunow już tam jest, 1,77. Bewley musi mieć po prostu taki rybnik w ekstraligowym wydaniu, czyli nie będzie aż tak rewelacyjnie, żeby było 2-3 na bieg, ale 1-6 jak zdobędzie, 1-7, to wtedy ewentualnie można myśleć o finale, tak mi się wydaje. Powiem tak, nie odmówię im mistrzostwa, szans na mistrzostwo, ale to jest ekstremalny przypadek, tutaj od razu przyznaję. Widzę ich, jeżeli będzie jakiś inny splot okoliczności, zbieg okoliczności dla innych zespołów, widzę Wrocław wygrywający ligę, ale to już są fantazje moim zdaniem takie, których się nie wstydzę, ale za które, może też nie przepraszam, ale <laughs> które przynajmniej uwypuklam.
Takie guilty pleasure.
<laughs> Tak jest, tak jest.
Chociaż na kontrze do tego to też pokazuje jakby to skupienie, to wiesz, zaangażowanie w ten sport. Na pytanie właśnie, jakie jest twoje guilty pleasure do Taia Woffindena, ten odpowiada zajechanie się na siłowni, więc w ogóle to ja już wolę chyba Klan obejrzeć, <laughs> nie zmęczyć przy tym. <laughs>
O, czekaj, aż się przekleimy na nasz podcast filmowy, jak to powiedziałeś, będzie na papierze.
A no to okej, no to żeby było coś więcej do tego filmowego, to a propos pytania o telewizję, powiedział, że w ogóle nie ogląda, a filmy Step Brothers ostatnio mu się podobał, więc też ostatnio, no ostatnio nie, ale kiedyś to mówiliśmy o tym, więc coś nas łączy z tym Steve Woofindenem.
A. No tak. Jednak. Dokładnie. Patryku, jeszcze mamy coś do wystrzelania się a propos Wrocławia, czy jak to zwykle robimy?
Nie, jeszcze chciałem tam dwa grosze dodać do tej Federacji Rosyjskiej, ale to chyba nie ma co tam, to nie może przy
Czekaj, gdzie jeszcze jakiś Rosjanin jeździ? Czekaj, Leszno?
no właśnie, przy Lesznie możemy do tego wrócić może, no.
Nie. <laughs> No jakąś ratę zrobić, może. No tak.
Emilek.
Dokładnie. Bo to jest też dźwięczny temat i to w nie najlepszym tego słowa znaczeniu. Dziękujemy, kochani, po raz kolejny, że jesteście z nami, że nas oglądacie. Oczywiście prosimy o subskrypcję, o lajki, o dzwoneczek, który wam przypomni, że właśnie nasz odcinek wjechał na antenę. Rozpędzamy się dopiero, więc wiadomo, że potrzebujemy trochę wsparcia i trochę dobrego słóweczka, jednego czy drugiego. Obiecujemy <laughs> pracować nad sobą przede wszystkim.
Nad pokorą.
Bo jak już powiedzieliśmy wielokrotnie, nad urodą nie możemy zapanować.
Nad... No nie, no to trzeba by, wiesz, operację zrobić.
Nieokiełznana. Tak jest. Gdzie nas można, Patryku, znaleźć na internetach i tak dalej?
Na YouTubie podobno.
O, jakbyście nie wiedzieli.
A oprócz tego Twitter i Instagram tam pod aliasem Park Maszyn, a przy takim kontakcie bardziej bezpośrednim, czyli mailowym, to maszynpark@gmail.com. Tam możecie do nas pisać, też zapraszamy do komentowania. Tak jak powiedział Darek, dzielenia się naszym vlogiem i też podcastem, bo to też wychodzimy w formie audio, więc Spotify też mile widziane, w sensie nie wiem, czy my jesteśmy tam mile widziani, ale się wepchaliśmy z tym jako podcast, więc możecie nas też tam znaleźć.
O. No. Jak ktoś nie oglądał jeszcze poprzednich odcinków, to oczywiście chodzi nam o to, że jeżeli chcecie posłuchać nas na przykład, bo to, co robimy, wam się spodoba, a prowadzicie gdzieś, jesteście w trasie, czy po prostu no, ręce i wzrok trzeba skierować, to w ogóle wtedy nie słuchajcie, bo to trzeba się skupić, zwłaszcza jak jesteście chirurgiem. Tfu, ale tak jak jedziecie gdzieś sobie, to za moją dykcję przed chwilą, natomiast jak jedziecie gdzieś i nie możecie oderwać oczu od drogi, no to właśnie możecie w formie audio dokładnie to samo posłuchać, co macie w formie wideo.
A szczególnie jak jedziecie skalpelem.
O, <laughs> to nie, Patryku. Bad influence. Ja dziękuję ze swojej strony bardzo serdecznie za uwagę i oczywiście polecamy się na przyszłość.
Ja również trzymajcie się do następnego odcinka. Pa, pa.
Cześć.